Siemano ludzie. Następne dziesięć tysięcy kilometrów, czyli czterdzieści tysięcy kilometrów, a sezon ledwo się zaczął. Jaki morał z tego? Zacząłem jeździć w dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym, ważąc sto czterdzieści trzy kilogramy. Teraz trenuję do rywalizacji rowerowa stolica Polski, robiąc codziennie sto pięćdziesiąt kilometrów. Można? Można. Powiem wam, warto było. Więc jeśli macie taką możliwość, a powiem kulturalnie, jesteście otyli, to jestem przykładem, że się da, jak się chce. Ale pamiętajcie, ostrzegam was, jeżeli wsiądziecie na rower i poczujecie takie uczucie wolności, to wsiągnięcie pożre was jak narkotyk i już was nie puści. Taki jest morał dzisiejszego filmu.